A i tu jeszcze witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj mamy dla Was Instatest. Przetestujemy właśnie film z Instagrama. Ale co tam będę Wam opowiadał, zobaczcie sami. Jak widzicie na filmiku, zostały zabarwione kwiaty na kolor ombre róże. Ale że Dariusz nie mógł znaleźć w Warszawie białych róży, bo oczywiście nigdzie nie można znaleźć białych róży, bo nie ma, bo się wyprzedało. Oczywiście jak Dariusz szuka róży o 16, to czego się dziwić. Znaleźliśmy takie lekko zielone i goździki, bo oczywiście ja sprawdzałem w internecie wszędzie, jak barwić kwiaty, jak to działa. I ogółem chodzi o to, że nasza róża wchłania wodę. Nie, na początku musimy oberwać wszystkie liście, żeby nie było liści, bo liście też wchłaniają wodę. I najlepiej to działa ze świeżo ściętymi kwiatami. Jeżeli macie krzaki białych róż, to możecie zerwać takiego kwiata właśnie jak ten. I obcinamy łodyżkę trochę po skosie, możecie ją rozciąć i wkładamy do butelki z barwnikiem. I po 24 godzinach ma kwiat wchłonąć nam całkiem właśnie barwnik i mają się płatki zmienić. Czy to zadziała? My to przetestujemy specjalnie dla Was. Jeszcze się dowiedziałem w kwiaciarni właśnie, że to, jak wspomniałem wcześniej, działa najlepiej z białymi kwiatami i świeżo ściętymi, bo one wtedy jak najwięcej wchłaniają wody. Zresztą to już. Co chciałem powiedzieć? Zrobimy jedną rozciętą, drugą przyciętą tylko z dołu, bo po 6 godzinach możecie znowu to przyciąć, a tu już będzie trudniej nam to rozciąć dalej, bo po prostu nie będziemy mieli róży. Więc to mam. I zrobimy tak jak na filmie było, nie wiem czy widzieliście, że to były dwa kolory, ale czy to wyjdzie? Co potrzebujemy? Barwniki spożywcze. Jaki kolor? Weźmiemy na pewno niebieski.
Takie właśnie typowe.
Taki czerwony.
Turn this sport off, baby, please. I'm on my knees. Sport is always on my TV, makes me wanna scream. Turn the sport off. Turn the sport.
Te kolory są bardzo podobne do siebie, nie wiem czy to się uda, czy to się nie uda. I teraz ostatni kolor nam został czarny. Myślę, że czarny będzie najfajniejszy. Moi drodzy, czekamy teraz. Mam nadzieję, że to się uda. Pierwszy efekt ma być widać po 4 godzinach. Niestety nie mam tego tyle czasu. Jest już godzina 15. Ja to zostawiam na noc. Jutro przyjdę i dogram resztę. Zobaczymy, czy to się uda, czy nie. To co? Zostawiamy tak kwiatuszki? No i czekamy do jutra, moi drodzy.
Na płatkach widać, że płatki już zmieniły kolor na niebieski i na różach widać takie niebieskie pęcherzyki. Na innych kwiatach na razie nie widać żadnej różnicy.
Chodź, chodź, Darek nie widział.
Ale nie ma czasu. Wow! Udało się! Woohoo!
Tylko ombre nie wyszło.
Ale super, ale ombre nie wyszło, bo kolory są bardzo podobne do siebie.
Nie, tak jakoś słabo wyszło, ale niebieskie?
Jakie super!
Ale niebieskie są ekstra i różowe też.
Wow! Jaka jazda! A trzymają się? Nie, sztywne są, czyli okej. Przepiękne są.
No, ładne. Super. I oni tak to w kwiaciarni barwią.
Mega, nie? No nie, no barwią,
Nie?
A zobacz, jak ten wyszedł
inaczej barwią,
Ten
pięknie, nie?
wkładają.
piękny, najpiękniejszy, tak, no.
I niebieski w ogóle.
Jakie mega!
Piękne, no udało się, Dariusz.
Jazda, nie? To jest coś jednak, warto było czekać te 24 godziny.
No, pięknie.
Tylko ombre, jestem trochę zawiedziona. Wiecie co, moim zdaniem to nie wyszło zupełnie, zobaczcie.
Ten trochę... A nie, wyszło!
Nie.
Takie fioletowo
Ale
Trochę wyszło, a
ciemno.
nie jest taki efekt jak na Instagramie.
ten też piękny.
Czarny ten.
Uuu, super.
Nie tak piękny jak na Instagramie.
No nie, już nie wsadzaj tego z powrotem.
Może przez to, że to nie był świeży kwiat.
Ależ Dariusz z siebie jest ogrodnik.
No, dzięki.
<laughs> Piękny, piękny.
Ten jest zarąbisty, no. Mam nadzieję, że wam się podobało, jeżeli tak, dajcie łapkę w górę. Te były mniej więcej 20-24 godziny w barwniku. To co, dajcie znać w komentarzu, który wam się najbardziej podoba i widzimy się już szybko w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Pozdro, DG. Moi drodzy, wpadajcie na kanał Kuchni Lila, tam znajdziecie mój kolejny film. Link oczywiście znajdziecie w opisie. Cześć!